Witam wszystkich na moim kanale, z tej strony Gosia. Pogramy sobie dzisiaj w Tomb Raider. Nadpiszę grę, bo już mam ukończoną tą część, także po prostu zaczynamy od początku.
Pewien słynny podróżnik powiedział, że niezwykłość tkwi w czynach, nie w osobowości. W końcu wyruszyłam, by zostawić swój ślad, odnaleźć przygodę. Jednak okazało się, że to przygoda znalazła mnie. W najczarniejszych momentach, kiedy życie przemyka nam przed oczami, odkrywamy coś. Coś, co daje nam siłę, by iść dalej, by nie poddawać się.
Jak widzicie, zostaliśmy pojmani i związani, a mało tego, wisimy do góry nogami.
Nie będę jakoś zanadto dużo chodzić, eksplorować, zbierać tych rzeczy, tylko tyle mniej więcej, co mi się trafi po drodze. Natomiast może na koniec, jako oddzielny filmik, po prostu nagram wam, jak będę chodzić i szukać właśnie poszczególnych rzeczy, które pominę po drodze, bo chciałabym po prostu, żeby to sprawnie, szybko przeszło, żebyście mieli szansę zobaczyć, jak wygląda fabuła.
Pomocy! Jonah! Reyes! Na pomoc!
Musimy się rozbujać, żeby zapalić to coś.
Muszę się wydostać. Na dół.
No i powinno teraz pójść.
Nie mogę tak umrzeć.
I w drugą stronę.
Będzie bolało.
O, udało się. Wydawał się gigantyczny ten pręt z tamtej perspektywy. Naciskamy. Musicie zwrócić uwagę, że czasami jest naciskaj, a czasami jest naciśnij, bo jak będziemy robić inaczej niż jest napisane, no to niestety nie zadziała. Zobaczmy, czy tutaj coś jest.
O Boże. Nie. Nie, nie. Co to za miejsce? Co się z tobą stało?
Grafika jest przepiękna. Bierzemy pochodnie
Pochodnia. Ach, muszę być ciszej.
i możemy teraz podpalić sobie, żeby przejść dalej. Odsuniemy się trochę, bo nie wiem, czy nas tutaj ten ogień nie zajmie trochę.
O nie. Usłyszał. O cholera.
Tutaj znowu mamy pochodnie. Musimy to podpalić, żeby wybuchło i żeby nam otworzyło przejście.
No i pięknie, można iść dalej.
Puszczaj! Zostaw mnie!
Ciekawe, ile w tym odcinku razy umrę.
Wolę się nie zatrzymywać.
Tak sobie patrzę, że chciałabym chyba pograć w tą grę na VR-ze. Byłoby jeszcze bardziej realistyczne.
No nie. Przypływ. Muszę się jakoś wydostać.
No dobra, i tutaj musimy pokombinować z podpaleniem czegoś tam.
Więcej ognia. Bogu dzięki. Co to za maszyneria?
Zobaczmy sobie tutaj. Możemy zapalić pochodnie. To jak odepchniemy, to to nam chyba nic nie da. I tutaj najpierw musimy podpalić coś tam. Także odejdźmy stąd i spróbujmy, że uda się tam wskoczyć. Udało się. Ale po co? O, to podpalmy. I to podpalmy. Dzięki temu mamy blokadę na skrzynki i one jak tutaj płyną, możemy sobie podejść je też na przykład podpalić. Chociaż nie wiem, czy jest po co, ale spróbujmy. Jedna podpalona, to może i reszta się zajmie. Damy radę tam skoczyć, jak myślicie? O proszę, idealnie. Te podpalone skrzynki wpadły nam tam. Dzięki temu będziemy mogli je przerzucić dalej i nie zgasną.
Teraz sobie to odepchniemy.
Muszę się stąd wydostać.
I mamy piękne przejście. O, działa mapa. Wow. No dobra, biegniemy dalej. Żeby nam się tutaj nic na głowę nie spadło.
Puszczaj, draniu!
I znowu nas dorwał. No nie na długo, jak widać. I wspinamy się. Uwaga na kamyki. Musimy uciekać też przed tymi kamieniami, co spadają z góry. Ale chyba nam się udało. O, teraz mogę zrobić. No dobra, i zobaczmy, co my tutaj, gdzie my tutaj musimy iść. Zapewne tam, ale pójdę zobaczę tutaj, czy coś jeszcze jest ciekawego. Nie ma nic.
O, Szalupa. Gdzie oni są? Pewnie poszli w głąb lądu.
Możecie podziwiać widoki.
Dobra. Powoli.
Ja co jakiś czas robię screena, żeby mieć dla Was więcej materiału na fejsika.
W porządku.
Przy okazji zapraszam na mój fanpage na fejsie, gdzie też informuję o filmach. Nazywa się tak samo jak mój kanał, tylko pisane jednym słowem.
A? No dobra.
No i zobaczymy, czy nie zlecę.
Dam radę. Boże. No dalej. Dalej.
Na początku mamy okazję nauczyć się sterowania. Może nie spadniemy, ale zobaczcie, jaki tam jest widok. Pięknie tu jest.
Rzeczy sam.
Ups. Na twarz, a co tam?
Sam! O, musieli tędy przechodzić.
I co my tutaj mamy?
Sam? Rod? Czy ktoś mnie słyszy? Muszę ich znaleźć.
Wow! No to było fajnie. Chyba nie było innej szansy przejścia. Już się wystraszyłem, że znowu padnę. <laughs> O, i mamy już chyba pierwszy obóz. Więc na tym obozie będę kończyć odcinek, ale obejrzyjcie sobie animację do końca, bo są naprawdę bardzo ładne.
Ruiny opuszczone. Czy ktoś mnie słyszy? Odpowiedzcie, proszę.
A oto i mająca wkrótce osiągnąć światową sławę archeolog Lara Croft w swoim środowisku naturalnym. Jest właśnie w trakcie poszukiwań zaginionego królestwa Yamatai, ojczyzny wspaniałej chimiko mitycznej Słonecznej Królowej, do której potomków rzecz jasna należę.
Sam. To poważna sprawa.
Przecież wiem, skarbie. Chciałam tylko nieco rozluźnić atmosferę. Wszyscy są tacy spięci. Czym ty się martwisz?
Jestem na dobrym tropie. Czuję to. Nie wiem tylko, czy inni mnie posłuchają. I czy w ogóle powinni.
Laro, nikt nie zna się na tym lepiej niż ty. Poważnie, nie mówię tak tylko po to, żeby cię pocieszyć. Ufam ci. Roth ci ufa. Poradzisz sobie. A teraz zróbmy sobie przerwę, dobrze? Ja idę się napić.
No dobrze, dobrze. I sam. Dzięki.
Ona nie zawsze jest taka poważna, wiecie?
Dalej, dalej, bo znowu przegrasz zakład.
Jak możesz sugerować, że nie biorę tej wyprawy na poważnie, Laro? Nie tylko rodzina Sam nas finansuje. Ja też włożyłem w to swoje oszczędności.
Wszyscy mamy w tym jakiś udział. Ale pieniądze kiedyś się skończą, Whitman.
Właśnie dlatego powinniśmy płynąć na wschód, nie na zachód.
Nikt nie wierzy, że Yamatai...
No to wisisz mi już dychę.
Nikt nie wierzy, że Yamatai leży tak daleko na wschodzie.
Pójdę po piwo.
Książki nie zgadzają się z tą teorią.
Ten, kto je pisał, nigdy nie odnalazł Yamatai.
Rozmawiałam już o tym z Rothem. Doktorze Whitman, nie ma sensu powtarzać błędów innych osób.
Nie zamierzam kłaść na szali własnej reputacji z powodu twojego przeczucia. To ja tu jestem głównym archeologiem.
A kiedy ostatni raz był pan w terenie bez ekipy telewizyjnej?
Mam 30 lat doświadczenia i dwa doktoraty. Jeden z historii wschodniej Azji. Niech pan się zajmie swoją łódką, panie Green.
Okrętem. To jest okręt, panie Whitman. Nie trzeba doktoratu, żeby to wiedzieć.
Słuchajcie, jeżeli popłyniemy na wschód, trafimy prosto do Smoczego Trójkąta. Dokładnie tam, gdzie powinniśmy.
Laro, moja ptaszyno, pójdę za tobą wszędzie, ale to miejsce ma złą energię.
Raczej szalone sztormy. Przy nim trójkąt bermudzki wygląda jak Disneyland. Ja w to wchodzę.
Z opowieści o królowej Himiko wynika, że potrafiła wywoływać burze. W mitach zazwyczaj tkwi jakieś ziarno prawdy. Co jeśli Yamatai leży właśnie gdzieś w środku tego trójkąta?
Spójrzcie, to zdjęcie satelitarne Smoczego Trójkąta.
Nie wyglądają zachęcająco.
Dopóki jest tam mokro, mogę płynąć.
Nie, no nie mówcie, że poważnie
Dosyć! Reyes ma rację. Nie mamy pieniędzy do zmarnowania. Teraz albo nigdy. Lara zaoferowała nowe pomysły i plan. Ja tu jestem kapitanem, więc decyzja należy do mnie. Płyniemy do Smoczego Trójkąta.
Po co ja tu jestem?
No dobrze. Przedstaw nam swój plan.
Nie mogę tak tu siedzieć. Muszę znaleźć coś do jedzenia.
Okej, no to zostaję tutaj w obozie i zapraszam Was na kolejny filmik. Dzięki za wszystkie suby, komentarze i łapki w górę. Do zobaczenia!